Cześć, tutaj Pani od geografii. Dzisiaj omówimy sobie wiatry lokalne, które występują na Ziemi. W pierwszej kolejności musimy zrozumieć, dlaczego w ogóle te wiatry powstają. One powstają w miejscach, gdzie mamy różne ciśnienia atmosferyczne. Tam, gdzie mamy ośrodek wysokiego ciśnienia, to w tym ośrodku zazwyczaj mamy masy powietrza, które są cięższe, które są chłodniejsze. Tam, gdzie mamy masy powietrza cieplejszego, lżejszego, to tam zazwyczaj tworzy nam się ośrodek niskiego ciśnienia. Co to powoduje? Że jeśli mamy dwa obszary o dwóch różnych ciśnieniach atmosferycznych, to powietrze dąży do wyrównania tego ciśnienia. I to powietrze, które jest w ośrodku wyżowym, gęstsze, cięższe, chłodniejsze, wypycha nam to powietrze lżejsze, cieplejsze. Czyli wiatry tworzą się nam od wyżu do niżu. I to jest stała zasada. Teraz sobie powiemy, jakie wiatry lokalne występują na Ziemi. Pierwszy wiatr, który sobie omówimy, to jest bryza. Bryza jest wiatrem, który powstaje nam w miejscach, gdzie ląd styka się albo ze zbiornikiem morskim, albo ze zbiornikiem jeziornym. I teraz tak, bryza powstaje nam przede wszystkim w ciepłej porze roku, bo musi być zachowany warunek nagrzania lądu. Bryza jest też wiatrem, który zmienia swój kierunek w ciągu doby. A dlaczego? Spójrzmy na schemat. W ciągu dnia szybciej nagrzewa nam się ląd. W związku z tym nad obszarem lądowym, gdzie mamy to powietrze cieplejsze, tworzy nam się ośrodek niskiego ciśnienia. Nad morzem, gdzie powietrze jest chłodniejsze, cięższe, zatem wywiera większy nacisk, tworzy nam się ośrodek wysokiego ciśnienia. Mamy dwa obszary, które są o różnych ośrodkach ciśnienia, zatem tworzą nam się wiatry. Za dnia tworzą nam się wiatry od wyżu do niżu, czyli z nadmorza nad ląd. Następuje tutaj cyrkulacja powietrza i ten wiatr w ciągu dnia tworzy nam się stale i powstaje nam tak zwana bryza morska, bo wieje z nadmorza, albo inaczej możemy powiedzieć bryza po prostu dzienna, bo powstaje nam w ciągu dnia. W nocy sytuacja nam się odwraca. W nocy to ląd nam się bardzo szybko wychładza, zatem tworzy nam się ośrodek wysokiego ciśnienia, a nad morzem, które trzyma dłużej ciepło, I to ciepło zdecydowanie wolniej oddaje, no, zostaje nam ośrodek niskiego ciśnienia. Zatem ta cyrkulacja bryzowa nam się odwraca. W nocy wiatr wieje od wyżu do niżu, czyli z nad lądu nad morze. I tutaj mamy odmienioną cyrkulację właśnie. I w nocy tworzy nam się wiatr, który nazywa się bryzą lądową, bo wieje z nad lądu, albo inaczej bryza nocna. Nocna, bo wieje w nocy. Musimy pamiętać, że bryza jest właśnie wiatrem, który zmienia swój kierunek w ciągu doby. No i pamiętajcie jeszcze raz o tym, że bryza przede wszystkim powstaje nam w porze letniej, bo musi być właśnie zachowany ten warunek nagrzania lądu w ciągu dnia i wychłodzenia w nocy. A to jest możliwe w ciepłej porze roku. Kolejnym wiatrem, który sobie omówimy, to będzie fen, albo inaczej halny. Halny to jest nazwa regionalna dla wiatru, który powstaje u nas w Tatrach. Jak ten wiatr powstaje? Wilgotne masy powietrza napotykają na swojej drodze pasmo górskie. To pasmo górskie wymusza kierunek powietrza do góry. Gdy to nasze powietrze idzie do góry po tych stokach górskich, zaczyna nam się ochładzać. Jest to powietrze, które jest wilgotne, w związku z tym ochładza nam się wilgotno adiabatycznie, to znaczy o 0,6 stopni Celsjusza na 100 metrów. Wraz z wysokością, gdy ta temperatura spada w powietrzu atmosferycznym, dochodzi do kondensacji pary wodnej. Powstają nam chmury, z których będziemy mieli opad deszczu. To powietrze straci nam tutaj na tym stoku dowietrznym całą swoją wilgoć i przejdzie już na drugą stronę jako powietrze suche. Przejdzie jako powietrze suche, będzie nam bardzo szybko opadało w dół i również szybko będzie nam się nagrzewało, bo powietrze suche nagrzewa nam się sucho adiabatycznie, to znaczy nagrzewa nam się o co 1 stopień Celsjusza na 100 metrów. Musicie pamiętać, że właśnie od tego momentu, gdzie mamy ten stok już zawietrzny, to właśnie w tym miejscu powstaje nam wiatr halny. To, co dzieje się na stoku dowietrznym, to jest to, co przygotowuje tak naprawdę do powstania tego wiatru. Tutaj będziemy również na stoku dowietrznym mieli wyższe ciśnienie niż po drugiej stronie na stoku zawietrznym. Tutaj to ciśnienie będzie niższe, bo tutaj też na stoku zawietrznym temperatura powietrza na tej samej wysokości będzie wyższa niż po drugiej stronie.
I teraz tak, skoro ten wiatr stracił właśnie swoją wilgoć, to właśnie halny jest wiatrem suchym, jest wiatrem silnym, bo bardzo szybko grawitacyjnie spada nam po stokach i jest bardzo ciepły, bo nam się po prostu szybko nagrzewa. Tu, gdzie występuje wiatr halny albo gdzie występuje fen, na stoku zawietrznym, niestety wystąpienie tego halnego powoduje roztopy śniegu zimą, może powodować również zniszczenie infrastruktury, może powodować łamanie drzew, właśnie przez to, że jest to wiatr silny. Kolejny wiatr, który sobie omówimy, to jest wiatr górski i dolinny. Te dwa wiatry powstają nam w dolinach górskich po prostu. I jak one powstają? To są wiatry, które też zmieniają swój kierunek w ciągu doby. Za dnia, wtedy kiedy słońce świeci i ogrzewa nam stoki, no to tutaj to powietrze od tych stoków też nam się bardzo szybko nagrzewa. Powietrze, które jest nagrzane, ono zaczyna nam iść do góry. Iść do góry, zaczyna być coraz lżejsze, no i później już na pewnej wysokości wraca z powrotem w dolinę. W nocy, wtedy, kiedy te stoki już są wychłodzone, bo nic ich nie ogrzewa, no to te powietrze też nam się bardzo szybko ochładza i staje się ciężkie. W związku z tym w nocy zmienia nam się kierunek wiania wiatru w dół. No i mamy tutaj taki wymuszony kierunek w środku. I teraz tak, ten wiatr, który powstaje nam w ciągu dnia, to jest wiatr dolinny. I wiatr dolinny, przypominam, wieje nam ku górze, po stokach górskich, a w nocy powstaje nam wiatr górski. Górski, który jest wiatrem opadającym w dół. I ostatni wiatr, który sobie omówimy, to jest wiatr bora. Bora powstaje nam w miejscu, gdzie pasma górskie stykają nam się już z obszarami morskimi. I co się dzieje w takim przypadku? Tam, gdzie mamy góry, bardzo wysokie wysokości, to powietrze jest bardzo wychłodzone. Te masy powietrza, które nam się tutaj zbierają, one będą grawitacyjnie szybko spływały po stokach górskich i osiadały nam tutaj na morzu. Bora ogólnie jest wiatrem suchym, silnym, bo bardzo szybko grawitacyjnie nam spada i jest wiatrem zimnym, jest wiatrem wychłodzonym. Bora powstaje nam między innymi na Morzu Adriatyckim.
To by było na tyle, jeśli chodzi o wiatry lokalne. Omówiliśmy sobie najważniejsze wiatry pod względem matury. Jeśli ten temat jest teraz dla Ciebie zrozumiały, proszę zalajkuj. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, to proszę subskrybuj mój kanał, żebyś był na bieżąco. Możesz również zaobserwować moją stronę na Instagramie oraz na Facebooku. Tam znajdziesz również dodatkowe materiały, które na pewno przydadzą Ci się do przygotowania do matury z geografii. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia następnym razem. Cześć!